Jaki jest hot dog w wydaniu polskim? Glizda wewnątrz palu-, słonej paluszce.
Co dostaje polski kot na obiad? Kartkę na myszy.
Jaki jest y, sandwich polski, kanapka polska, y, między dwoma kromkami chleba trzeci. W latach osiemdziesiątych można było się wątpić w to, czy Polak-Węgier jest, są jeszcze bratankami. Oficjalna propaganda bowiem zrobiła wszystko programowo, żeby oczerniać Polaków w oczach narodu węgierskiego. Leciały przez oficjalną państwową telewizję nawet takie idiotyczne dowcipy.
I Węgrzy właśnie wtedy z tego się śmiali.
Stereotyp istnieje, ale chyba słuszny częściowo, że Polak i Węgier to dwa bratanki.
Trzeba e, wrócić do tego, że przecież jest legenda polsko-węgierska, kiedy papież Sylwester e, da, e, ma wybierać sobie wśród dwóch delegacji, e, komu dać koronę. Jan Długosz opisuje, że wtedy Sylwester wybiera Węgrów i papież mówi, że wy Węgrzy i Polacy musicie, i to Jan Długosz y, y, zapisuje to, musicie żyć w zgodzie, bo kiedykolwiek wrócicie przeciwko sobie, to będzie e, cios e, tragiczny.
Konfliktów polsko-węgierskich nie było tak mało. Kiedy Ludwik panował w Polsce w czternastym wieku, a regentką była jego matka Piastówna, przecież Elżbieta Łokietkówna, doszło w tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku do pogromu Węgrów w Krakowie. Pod pretekstem jakim? No zupełnie błahym. Pokłócono się o przywożone siano do miasta, ale wywołało to taką furię mieszczan, która skierowała się przeciwko Węgrom, że widocznie ci panoszący się dworacy węgierscy po prostu zaleźli za skórę mm, krakowskim y, mieszkańcom. Nie jestem pewien, czy tylko Polakom, bo tam było dużo Niemców, y, ale no, no, no doprowadziło to do, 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 do rzezi Węgrów w Krakowie. No to straszne rzeczy tam się działy.
Znacznie poważniejsze w skutkach było sprzymierzenie się ze Szwedami i najazd na Polskę węgierskiego księcia Siedmiogrodu Rakoczego.
To był y, y, bardzo nieszczęśliwy krok polityczny, błędny, który zniszczył same księstwo siedmiogrodzkie. Czyli on, y, ten drugi Jerzy Rakoczy, y, y, mniemając, że Polska będzie roz, rozbierana przez Szwedów, przez Radziwiłłów, przez Kozaków, Rosję i tak dalej, on sobie myślał, że zdobędzie sobie do południową część.
Był to rzeczywiście nóż w plecy. Na szczęście sparowany jeszcze przez nas, jeszcze potrafiliśmy się bronić.
Fakt jednak pozostaje faktem, że w stosunku do Węgrów robiliśmy to wyjątkowo rzadko. Swoistą wymowę ma tu fakt, że nasza wspólna granica, która biegła wzdłuż pasma Karpat, pozostawała przez blisko tysiąc lat bez zmian. I rzecz znamienna, zatarg o Morskie Oko został rozstrzygnięty między nami na drodze sądowej. Do dziś świadectwem naszego sąsiedztwa jest węgierski zamek w Nidzicy. Ta granica zresztą w wielu przypadkach łączyła ludzi mieszkających po obu stronach stopów, o czym świadczy nie tylko folklor.
W polskim języku funkcjonuje bardzo dużo słów węgierskich, przede wszystkim z zakresu wojskowości. To jest prawdopodobny okres Batorego. Giermek, puchar, dolman, kalpak i tak dalej, i tak dalej.
Trudno wymienić wszystkie węgierskie elementy w góralskiej muzyce i gwarze. Oczywiste dla nas wydają się dziś takie określenia jak juhas, szałas, cucha, szyszak czy hajduk, a przecież mają one czysto węgierski rodowód.
Jest to bardzo zabawne, bo parzanica w Zakopanem nazywa się cifra. A cifra po węgiersku to znaczy ozdobne.
Wystrój parlamentu w Budapeszcie, choć budowany był, kiedy Polski nie było na mapie świata, nawiązuje do naszych wspólnych dziejów. W sali posiedzeń parlamentu można zobaczyć polskiego orła. Obok herbów innych państw Europy świadectwo potęgi Węgier w średniowieczu. Obok rzeźby węgierskich władców, wśród nich z dynastii Jagiellonów bądź blisko spokrewnionych z polskimi Piastami. Przejażdżka po Budapeszcie też może być dobrą lekcją naszej wspólnej historii.
Na Starym Mieście płaskorzeźba Jana trzeciego Sobieskiego, który zwyciężył śmiertelnego wroga Węgrów, Turcję. Po drugiej stronie Dunaju pomnik księcia Siedmiogrodu i polskiego króla Stefana Batorego i wreszcie tych, którzy walczyli za wolność naszą i waszą. To właśnie w epoce, w której działali w dziewiętnastym wieku, powstało słynne porzekadło Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki.
W okresie Wiosny Ludów nie tylko Bem i Dębiński, nie kilku osób, czterech tysięcy Polaków walczyło. Czterech tysięcy. Po napoleońskich legionach największy legion w dziewiętnastym wieku walczyło na Węgrzech. Nikt o tym nie wie. Tak samo zresztą jak nikt o tym nie wie, że w powstaniu styczniowym około czterystu albo pięciuset Węgrów walczyło w Polsce.
Od tego czasu w języku węgierskim funkcjonuje słowo lengyeleskedni, czyli polakować. Każdy szanujący się szlachcic węgierski przyjął uchodźca Polaka, powstańca.
Ten czasownik zawiera trochę e, ówczesnego stereotypu Polaka na Węgrzech, e, który może zgadza się troszeczkę z, ze stereotypem samych Polaków, jak Polacy mówią o sobie. To znaczy, e, człowiek e, lekkoduch, trochę lekkich obyczajów, ale szlachetny właśnie co do swoich emocji, e, kochający swobodę, e, walczący za swobodę swo- swojego kraju, głoszący e, e, swobodę Polski i, i e, potrzebę wyzwolenia Polski. I jednocześnie człowiek, który nie żyje z własnej roboty, ale u kogoś.
Obraz Polski wśród Węgrów to zawsze miał jakby dwie strony. Ale niesłychanie pozytywne jest to, że w większości wypadków zwyciężyła ta strona pozytywna.
Po pierwszej wojnie światowej już nie byliśmy sąsiadami, inne też cele były naszej polityki w Europie. Węgry pokonane w pierwszej wojnie światowej były przeciwne ładowi wersalskiemu, Polska była za utrzymaniem status quo. Te rozbieżne cele nie przeszkadzały w utrzymywaniu przyjaznych kontaktów między mieszkańcami obydwu krajów, czego dowody możemy zobaczyć na ulicach Budapesztu.
Stosunkami polsko-węgierskimi w okresie dwudziestolecia międzywojennego, wbrew mitowi, który funkcjonuje w nas do dziś dnia, były różne. Przez lat kilkanaście tych stosunków, prawdę mówiąc, po prostu nie było. Po prostu nie było. Obie strony w oficjalnych sprawozdaniach wręcz pisały, że stosunki polsko-węgierskie czy węgiersko-polskie, zależnie czy w Warszawie, czy w Budapeszcie, nic, nic ciekawego nie ma do odnotowania. Zmieniło się to po dojściu Hitlera do władzy. Zaczynało się jakby otwarcie mówić o zmianie granic.
W tym czasie mówiła o tym i Polska. Zajęła zresztą Zaolzie. Nie kwestionowaliśmy już roszczeń węgierskich, w wyniku których znów graniczyliśmy ze sobą.
Pojechaliśmy na mecz y, wojskowych, szablistów do Budapesztu wiosną trzydziestego dziewiątego roku. Było to bezpośrednio po zmianie granicy. W mieście był nastrój. Myśmy chodzili oczywiście z orzełkami polskimi. Polacy, Polacy, Lengyel, Lengyel. Wszędzie nas ściskali na ulicy. Jak w sklepie się coś kupowało, pieniędzy nie brali od nas. Przecież można było pół Budapesztu zabrać ze sobą bez jednego filera.
Ta wspólna granica, aczkolwiek różnie ją można oceniać z perspektywy historycznej, okazała się zbawieniem dla wycofujących się z Polski żołnierzy kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Kiedy zobaczyliśmy bramę z napisem „Witamy” i flaga polska i węgierska, to jakoś, jakoś dziwne uczucie przemknęło przez każdego z nas, że to może nie jest jeszcze stracona ta Polska.
Na Węgrzech w czasie drugiej wojny światowej znalazło się przejściowo około stu pięćdziesięciu tysięcy uchodźców cywilnych i wojskowych. Władze węgierskie, choć sprzymierzone z Niemcami, roztaczały opiekę nad Polakami. I znów jak sto lat wcześniej na Węgrzech rozbrzmiewały polska mowa i pieśni.
Jak miałem dwanaście lat w szkole, nauczyciel nas uczył hymn, ale nie ten narodowy, tylko Boże o Polsce, ale po węgiersku.
Wszystkie dzieci węgierskie umiały to śpiewać. I jeżeli Węgrzy chcieli nam po prostu czymś zaimponować albo umilić, to wstawali i śpiewali Boże coś Polskę.
Szent oltárodnál térdepelve kérünk, szabad hazánkat ó, add vissza nékünk.
Boże też Polska funkcjonowała jako pieśń narodowa węgierska. Myśmy śpiewali jeszcze w latach pięćdziesiątych w kościele. W związku z tym powstała, powstał stereotyp. Ten Polak, który jest jakby częścią historii Węgier.
Rewolucja węgierska w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku to kolejna istotna cezura naszych wspólnych dziejów. Symboliczne jest, że w Budapeszcie pierwsza demonstracja odbyła się pod pomnikiem Józefa Bema.
I wtedy właśnie powstało takie hasło, że wszyscy Węgrzy chodźcie z nami, pójdziemy za Polakami. Więc Polacy dają nam, dają nam jakiś przykład, co robić albo jak robić.
Ten przykład to polski październik, próba demokratyzacji życia, jaka jesienią tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku odbywała się w Polsce.
W przeciwieństwie z Polską u nas na Węgrzech kierownictwo węgierskiej partii komunistycznej nie chciało żadnych przemian, w ogóle żadnych zmian. Nawet to kierownictwo prowokowało ludzi w różny sposób. I właśnie dlatego doszło do, do wybuchu. I w związku z tym ta sympatia wobec Polaków była ogromna. Codziennie można było słyszeć o tym, że Polacy pomagają nam, wysłali samolotami tyle a tyle krwi, lekarstw, żywności i tak dalej. Gazety w czasie rewolucji pisały, że Polacy byli pierwsi, którzy szli z pomocą Węgrom.
Volt egy, ezt viszont a, a férjemtől hallottam, hogy a, a lengyel Tátra, azt hiszem, hogy a lengyel Tátrába,
Słyszałam od męża, który dowodził w powstaniu, że polscy górale byli gotowi przyjść z pomocą Węgrom.
így mondta nekem, hogy a, a lengyel hegyi, hegyi lakók, azok el akart, át akartak jönni segíteni Magyarországra, de a csehek nem engedték át őket.
Tylko Czesi ich nie przepuścili przez granicę. Pamiętam to dokładnie, ale nie wiem, od kogo mąż się o tym dowiedział.
I oczywiście krążyły, krążyły najróżniejsze, najróżniejsze plotki, że górale idą, że Polacy nie pozwolą, że Polacy się zbroją i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to, jest to nieprawdą. Z drugiej strony, rzeczywiście, szczególnie w południowej, w południowej Polsce, ofiarność społeczeństwa na rzecz, na rzecz Węgrów była bardzo, była bardzo duża. To stamtąd było jednak, stamtąd było jednak najbliżej.
Co też y, mówią raporty Urzędu Bezpieczeństwa. Powszechne było, że ludzie wpłacając pieniądze mówią tak, wpłacamy nie na, dla braci Węgrów, czyli wpłacamy nie dla naszych przyjaciół, tylko wpłacamy dla tych, którzy biją ruskich.
Po krwawym stłumieniu węgierskiej rewolucji reżim Kadara postawił na rozwój gospodarczy Węgier. Mała stabilizacja miała zastąpić dążenia wolnościowe Węgrów.
Ta nieprawdopodobnie chytra polityka kadarowska potrąciła kręgosłup społeczeństwa węgierskiego. I to pokolenie po potrąconym kręgosłupem szukał swoją tożsamości i, i szukał Europy właśnie w Polsce w latach sześćdziesiątych. To jest to, co ja nazywam pokolenie autostopowiczów.
Jak ja byłem młody, w latach, pod koniec lat sześćdziesiątych, to dla nas to, to, to nie trzeba było dwa razy powtórzyć, żeby do Polski jechać. Wystarczyło, że z jakiejś tam grupy młody człowiek pojechał, no to od razu wiadomo było, że tam można, nie wiem, autostopem bezkarnie jeździć, więc książeczki autostopowe były, a nas wtedy policja, milicja aresztowała człowieka za, za to, że spróbował stanąć na szosie i machać samochodem, bo stanowiliśmy zagrożenie dla ruchu, jak wtedy mówiono. Niemniej to nie było u nas klubów jazzowych, bo to fe w Polsce były, były kluby studenckie, nie obcinano włosy hipisom. Takie proste rzeczy. Były bardziej skomplikowane niespodzianki. Człowiek przekraczał polską granicę, to widział coś takiego, czego w żadnym socjalistycznym państwie nie, nie